Witajcie moi drodzy. Dziś pora na to, żeby przyjrzeć bliżej się masie molowej i masie cząsteczkowej. Zanim to zrobimy, mam nadzieję, że wcześniej obejrzeliście poprzedni film, który dotyczył moli. Jeśli nie, link do niego znajduje się w opisie. Ten, kto oglądał, ten wie, że mol jest jednostką liczności materii. Określa on taką liczbę materii, która wyrażona jest przez liczbę Avogadro, a liczba Avogadro ma wartość sześć i dwie setne razy dziesięć do dwudziestej trzeciej. Czegoś. Cząsteczek, atomów, jonów, jajek, arbuzów. Podobnie jak tuzin to dwanaście, tak mol to też pewna konkretna liczba. Ale zanim będziemy mówić o masie molowej, powiedzieć musimy słów kilka o tym, w jaki sposób wyrażana jest masa cząsteczek czy atomów, bo są to przecież twory tak małe, że gołym okiem ich nie widzimy, a co dopiero je zważyć. Oczywiście masa cząsteczkowa czy atomowa to masa jednej cząsteczki bądź atomu wyrażona w specjalnych jednostkach. Są to atomowe jednostki masy nazywane unity, a ich symbol to U. Skąd wziąć te masy? Tutaj z pomocą przychodzi nam układ okresowy pierwiastków chemicznych, który podaje masy wszystkich pierwiastków nam do tej pory poznanych. Oczywiście, kiedy będziemy je odczytywać, musimy pamiętać o tym, aby wartości te zaokrąglić zgodnie z regułami matematycznymi do liczb całkowitych. Zróbmy zatem kilka ćwiczeń. Odczytajmy z układu okresowego masy sodu. Sód to pierwiastek o symbolu Na. Znajdziemy go w pierwszej grupie układu okresowego, a jego masa po zaokrągleniu to dwadzieścia trzy unity. To samo zróbmy z atomem tlenu. Znajdziemy go w grupie szesnastej. Jego masa to szesnaście unitów. I podobną czynność wykonajmy dla atomu wodoru, pierwszego atomu układu okresowego, pierwszego pierwiastka układu okresowego. Zatem pierwszy okres, pierwsza grupa, symbol H, masa atomowa wodoru to jeden unit. Jak widzicie, odczytywanie mas atomowych z układu okresowego jest bardzo proste. Wystarczy tylko poszukać pierwiastek, czy to po nazwie, czy po symbolu, sprawdzić w legendzie układu okresowego, gdzie podawana jest masa. Najczęściej jest podawana na środku pod symbolem. Zaokrąglić ją i otrzymany wynik to właśnie masa atomowa. A co z masą cząsteczkową? Spróbujmy policzyć masę cząsteczki, której wzór to N A O H.
Jest to wodorotlenek sodu. Jego masa będzie składała się z mas wszystkich atomów, które wchodzą w skład tej cząsteczki. Zatem będzie tam jeden raz masa atomu sodu, będzie tam jeden raz masa atomu tlenu i jeden raz masa atomu wodoru. My już te masy znamy, zatem możemy powiedzieć, że musimy do siebie dodać dwadzieścia trzy unity, szesnaście unitów i jeden unit. Jako wynik otrzymujemy czterdzieści oczywiście unitów. Masa jednej cząsteczki wodorotlenku sodu to czterdzieści unitów. A spróbujmy obliczyć masę tlenku sodu. Jeśli nie wiecie, w jaki sposób ustala się wzory sumaryczne związków typu tlenki czy wodorotlenki, zapraszam Was do mojego innego filmu. Link do niego również znajduje się w opisie. Zatem wiemy, że wzór tlenku sodu to N A dwa O. Związek ten składa się z dwóch atomów sodu, zatem dwa razy masa sodu i z jednego atomu tlenu, zatem jedna masa tlenu. dwa razy dwadzieścia trzy, dodać szesnaście. Jako wynik otrzymujemy sześćdziesiąt dwa unity. Zatem jedna cząsteczka tlenku sodu, która zbudowana jest z dwóch atomów sodu i jednego atomu tlenu, waży sześćdziesiąt dwa unity. Pamiętajcie o tym, że kiedy liczymy masy cząsteczkowe, musimy brać pod uwagę liczbę wszystkich atomów danego typu występujących w cząsteczce. W tym przypadku były to dwa atomy sodu oraz jeden atom tlenu. Jak wspomniałem na początku, atomy czy cząsteczki są niezauważalne. Nie możemy ich gołym okiem zobaczyć, a co dopiero zważyć. Dlatego chemicy i fizycy stosują tę specjalną jednostkę mol. Mol odpowiada liczbie sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej czegoś. Atomów, cząsteczek, jonów. W naszym przypadku będziemy musieli wyliczać masy molowe. Masa molowa jest to masa jednego mola cząsteczek, atomów, generalnie substancji. Pomyślmy zatem, jaka będzie masa molowa wodoru. Symbolem masy molowej jest duże M. Zatem chcemy obliczyć masę molową wodoru.
Odszukujemy wodór w układzie okresowym, zrobiliśmy już to przed chwilą. Wiemy o tym, że masa atomowa wodoru to dokładnie jeden unit. Zatem ile waży jeden mol, czyli sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej atomów, z których każdy waży jeden unit. Sprawa wydaje się skomplikowana, ale jest nad wyraz prosta. Jeden atom wodoru waży jeden unit, a jeden mol atomów wodoru waży jeden gram. Jednostką masy molowej jest dokładnie gram na mol. Jak widzicie, liczba jest taka sama jak przy masie atomowej. Różnią się tylko jednostki. Spróbujmy zrobić to samo dla wody. Jak na pewno wszyscy wiecie, woda ma wzór H dwa O. Składa się z dwóch atomów wodoru i jednego atomu tlenu. Spróbujmy obliczyć najpierw masę cząsteczkową wody. Dwa razy masa wodoru i jeden raz masa tlenu. Na wcześniejszym slajdzie obliczyliśmy, odczytaliśmy masę wodoru jako jeden unit, zatem mamy dwa razy jeden, a masę tlenu jako szesnaście unitów, więc jeden razy szesnaście. W konsekwencji otrzymujemy masę cząsteczkową wody jako osiemnaście. I pamiętamy, że kiedy mówimy o pojedynczej cząsteczce, to jednostką jest unit. W takim razie ile waży jeden mol cząsteczek wody? jeden mol, czyli sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej cząsteczek wody, z których każda waży osiemnaście unitów. Masa molowa wody to osiemnaście gramów na mol. Jak widzicie, bardzo prosto przejść od masy pojedynczej cząsteczki czy pojedynczego atomu do masy mola tych cząsteczek czy mola tych atomów. Dokładnie ta sama liczba, różnią się tylko jednostki. Unit w masie atomowej bądź cząsteczkowej, a gram na mol w masie molowej cząsteczek czy atomów. Skoro wiemy już, jaka jest zależność między masą cząsteczkową a masą molową i umiemy te wielkości odczytywać bezpośrednio w przypadku masy cząsteczkowej atomowej z układu okresowego, a pośrednio masę molową na podstawie masy cząsteczkowej bądź atomowej, wyliczmy takie oto proste zadanie. Mamy czterdzieści dziewięć gramów kwasu siarkowego sześć. Mamy powiedzieć, ile to moli oraz ile cząsteczek. W tego typu zadaniach zawsze zaczynamy od obliczenia masy molowej związku, który nas interesuje. Żeby to zrobić, musimy znać wzór tego związku. Wzorem kwasu siarkowego sześć jest H dwa S O cztery.
Cząsteczka zbudowana z dwóch atomów wodoru, jednego atomu siarki i czterech atomów tlenu. Zatem jeden mol tej cząsteczki składać się będzie z dwóch moli atomów wodoru, jednego mola atomów siarki i czterech moli atomów tlenu. W jednej cząsteczce dwa atomy, więc w jednym molu dwa mole atomów. To jest bardzo prosta zależność. Pamiętamy już, że masa atomowa wodoru to jeden unit, zatem masa molowa wodoru to jeden gram na mol. Mamy dwa atomy wodoru, więc dwa razy jeden. Odszukując siarkę w układzie okresowym, odczytamy jej masę atomową jako trzydzieści dwa unity. Stąd wynika, że masa molowa siarki to trzydzieści dwa, ale gramy. Wiemy też, że masa atomowa tlenu to szesnaście unitów, a masa molowa tlenu to szesnaście gramów na mol. W cząsteczce kwasu siarkowego sześć mamy cztery atomy tlenu. W jednym molu te, tego kwasu będziemy mieli cztery mole atomów tlenu, każdy ważący szesnaście gramów. Jako wynik otrzymamy liczbę dziewięćdziesiąt osiem gramów na mol. Jest to masa molowa kwasu siarkowego sześć. Tyle waży jeden mol cząsteczek tego kwasu. Zatem teraz pora na proporcje. dziewięćdziesiąt osiem gramów to jeden mol. Pytanie brzmi, ile to moli, kiedy mamy czterdzieści dziewięć gramów? Po rozwiązaniu proporcji x równa się czterdzieści dziewięć przez dziewięćdziesiąt osiem otrzymujemy liczbę pół. czterdzieści dziewięć gramów kwasu siarkowego sześć to pół mola tego kwasu. W takim razie ile to cząsteczek? Z poprzedniego filmu o molu oraz z poprzednich minut tego filmu wiemy, że jeden mol, nieważne czego, zawiera zawsze sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej cząsteczek. Pytanie brzmi następująco. Jeżeli mamy pół mola, ile to będzie cząsteczek? Jak nie trudno się domyślić, będzie to połowa z tej liczby, a połowa z tej liczby to trzy i jedna setna razy dziesięć do dwudziestej trzeciej cząsteczek.
Odpowiadając na pytanie, czterdzieści dziewięć gramów kwasu siarkowego sześć to pół mola tego kwasu, a pół mola tego kwasu, jak i każdej innej substancji, to trzy i jedna setna razy dziesięć do dwudziestej trzeciej cząsteczek, w tym przypadku bądź drobin jakiejkolwiek innej substancji. Teraz pora na zadanie w drugą stronę. Ile waży trzy i pół mola wodorotlenku sodu? Znów pierwsze, co musimy zrobić, to obliczyć masę molową tego związku. Ona ma liczbę równą masie cząsteczkowej, różni się tylko jednostką. Unit w masie cząsteczkowej, gram na mol w masie molowej. Wodorotlenek sodu, jeżeli nie wiecie, jaki ma wzór, sprawdźcie na filmie o ustalaniu wzorów tlenków i wodorotlenków. Ma on wzór N A O H. Składa się z jednego mola atomów sodu, jednego mola atomów tlenu i jednego mola atomów wodoru. Oczywiście mowa o jednym molu cząsteczek wodorotlenku sodu. Wcześniej odczytaliśmy masę atomową sodu jako dwadzieścia trzy unity, więc wiemy, że masa molowa sodu to dwadzieścia trzy gramy na mol. Wiemy, że masa atomowa tlenu to szesnaście unitów, więc masa molowa tlenu to szesnaście gramów na mol. I w końcu wiemy, że masa atomowa wodoru to jeden unit, więc masa molowa wodoru to jeden gram na mol. Jako wynik otrzymujemy czterdzieści gramów na mol. Tyle waży jeden mol cząsteczek wodorotlenku sodu. Skoro wiemy, że to jest masa jednego mola, prostą proporcją wyliczymy, ile waży trzy i pół mola. jeden mol to czterdzieści gramów. Ile ważą? trzy i pół mola. Prosta proporcja x równa się trzy i pół razy czterdzieści, sto czterdzieści gramów. Czyli trzy i pół mola wodorotlenku sodu waży sto czterdzieści gramów. Prawda, że proste? Kiedy znamy masy atomowe poszczególnych pierwiastków, a znamy je, bo umiemy je odczytywać z układu okresowego pierwiastków chemicznych, masa molowa nie stanowi dla nas żadnego problemu. Jest to dokładnie ta sama liczba, różni się tylko jednostką, a używana jest po to, żeby łatwiej nam było posługiwać się w laboratorium ilością substancji. Bo wyobrażamy sobie, że zważymy pół grama substancji, nawet pięć miligramów substancji, ale zważyć pięć atomów, pięć cząsteczek, pięć unitów jest to niemożliwe. Mol jest przejściem z mikroskopowego świata atomów i cząsteczek do makroskopowego, mierzalnego przez nas świata dużych liczb.
Mam nadzieję, że film przybliżył Wam, czym jest masa molowa, w jaki sposób do niej podejść i już się jej nie boicie. Zapoznajcie się jeszcze z filmem o molu. Zapamiętajcie, czym jest mol, jaką ma wartość, a wtedy żadne zadania nie będą Wam straszne. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia na kolejnych filmach. Kto chętny, niech subskrybuje ten kanał. Pozdrawiam!